Panie markizie, podano do stołu.
Tak?
Tylko dwa nakrycia?
Panowie źle się czują po wczorajszym polowaniu. Lis był nieprawdopodobnie szybki.
Ale nadal powinno być więcej nakryć. Dziś jest dzień świętego Marcina. Mamy w zwyczaju podejmować na obiad biednego.
A gdzie jest nasz biedny?
Zapytam w kuchni.
Gdzie jest nasz biedny?
Gdzie jest nasz biedny?
Gdzie jest nasz biedny? Nasz biedny. Gdzie jest nasz biedny?
Panie?
Raczą wybaczyć, nie udało nam się wynaleźć nawet najbardziej byle jakiego biednego. Ostatni umarł z zimna ubiegłego roku pod kościołem.
Niewdzięcznik! Nie chcesz mi chyba wmówić, że tu żyją tylko bogacze.
A Maria Cornu?
Odziedziczyła majątek po swoim wuju.
A to pech. A, a wiejski idiota?
Jest na emeryturze.
Ktoś mi mówił, że felczer ortopeda ma jakieś duże kłopoty.
I to, i to bardzo duże, proszę pani.
Też to gdzieś słyszałem.
Wsadzono go do więzienia.
Och, nie mogliby go wypuścić na obiad?
Nie ma zwyczaju, proszę pani.
Jeżeli na świecie jest choć jeden biedny, musimy go mieć. Przeczeszcie okolice, przewróćcie do góry nogami każdą stodołę.
I każdy rów.
Z całym szacunkiem chciałabym zwrócić uwagę, że zrazy będą i zaraz ostygną.
Nie wezmę nic do ust, dopóki nie dostanę mojego biednego.
No idźcie już, idźcie.
Będą panie zadowolone. Mamy go!
Najwyższy czas! Jestem głodna jak wilk.
I ja też. Jaki on jest?
Rodzaju, jakby tu powiedzieć, bosonogi.
Czy to przynajmniej jakiś ciekawy człowiek?
Ten w tamtym roku był ponury. Nie otworzył ust podczas całego posiłku.
No chyba że do jedzenia.
Jest niewidomy, ale to fałszywy ślepiec. Mówi, że to podoba się w okolicy.
Przyjmiemy godnie tego nieszczęśnika. Proszę sprowadzić kwartet.
A Lucyna niech go przyprowadzi.
Ten obyczaj związany z Dniem Świętego Marcina jest bardzo pożyteczny.
O tak, <laughs> uspokaja nasze sumienia, przynajmniej na rok.
Oto on! Zdejmuj kapelusz!
Nie bój się. Podejdź. Tu. Przecież cię nie zjemy.
Czy go umyto?
Nie, odmówił.
To spryskajcie go lawendą. Czuć go. Jesteśmy nieśmiali?
Katarzyno, pokrowiec na krzesło. Lubimy muzykę?
Mamy znakomity kwartet smyczkowy, który specjalizuje się w Boccherinim.
Jaki utwór sprawiłby ci przyjemność?
Yy, yy,
Mm. Może sprecyzujesz swoją myśl?
yy,
Kwartet smyczkowy nie jest przyzwyczajony do wykonywania.
Ale jeśli ci to sprawi przyjemność, proszę.
Ale nie grają dobrze!
Jak uważasz?
Hola, co to jest? Co ona do mnie ma?
Lucyna spryskuje cię subtelnymi perfumami, przyjacielu. Będzie ci miło pachnąć cały dzień.
To śmierdzi!
Angielska lawenda ekstra stara?
Niedobrze mi od tego.
Bo nie jesteś przyzwyczajony. Do luksusu przyzwyczaj się bardzo szybko, jak wiesz. Trochę kawioru?
Nie!
Pasztetu z gęsich wątróbek? Z truflami?
Nie!
Bierz sam co chcesz. Wybór niezły. Jajka a la mimoza, mlecz.
Karczochy, szprotki.
Bardzo dobre szprotki.
Nie chcę.
Patrzcie tylko, nie śmie zabrać się do jedzenia.
Nie jestem głodny.
Biedak, który nie jest głodny? Coś podobnego. To są żarty.
Nie jestem głodny. Jadłem.
Ach, jakąś skórkę od chleba, jakiegoś śledzia. Nic, co się liczy.
Napchałem się już w zamku.
U hrabiego? Do diabła! Stół tam nie jest najlepszy.
Bu... A potem w Złotym Słońcu.
Oberży? Ależ tam jest bardzo drogo.
Byłem zaproszony. Później w farmie u Morela, później u mera, później u notariusza yy, i później u proboszcza.
Yy, to idiotyzm. Ci ludzie pierwszy raz zapraszają biednego, a my mamy już małą tradycję.
Tak to jest. Nie jestem głodny i zabierzcie to, bo się...
Lucyno, zabierz ostrygi, to zniechęca biednego. Mój drogi, przecież nie będziesz przyglądać się nam przy jedzeniu. To nasz dzień skruchy. Trzeba nam pomóc. No małą łyżeczkę galantyny.
Była u Morela.
Mała przepiórka w kanapce, wewnątrz winogrono. No i któż to będzie się tym raczył?
Nie ja. Żarłem to w merostwie.
Komunistyczne przepiórki? A te zestrzeliłam własnoręcznie. No, zupełnie maleńki kąseczek, by zrobić mi przyjemność. Nam przyjemność, które jesteśmy takie dobre, miam, miam.
Bo zwymiotuję.
Słuchaj, przyjacielu, nie będę pytała, czy ci to smakuje, czy nie. Jesteś moim gościem i albo zjesz to dobrowolnie, albo zmuszę cię do tego siłą, rozumiesz?
Co proszę?
Lucyno, pire z groszku.
Pić mi się chce.
A więc jednak wino czy likier?
Wino.
Nie ma wina, zanim się nie zjadło.
Plasterek wołowiny, zanim przejdziemy do pire z groszku.
Fuj!
Sama jem wołowinę, a jestem przecież markizą.
A ja nie, chociaż jestem biedny.
I jeszcze nam tu filozofuje.
Pomożecie nam, a ty siedź spokojnie.
To jest pire z groszku na wodzie bez masła. Zjedz to!
Nie chcę!
Przywiążcie go, a jeśli się będzie wyrywać...
Tak jest.
Grymasy, co?
No, otwieraj usta.
Nie, nie!
Lejek dla biednych.
Przewidziałam to, proszę panią.
No i kto to będzie się tym raczył?
Jedna łyżeczka za markiza.
Łyżeczka za Lucynkę.
Łyżeczka za Katarzynkę.
Łyżeczka za zdrowie dam.
Łyżeczka za zdrowie księdza proboszcza.
Łyżeczka za notariusza.
Łyżeczka za kucharza.
Łyżeczka za Joannę d'Arc.
Łyżeczka za świętego Marcina.
Łyżeczka za... No.
Wygląda na to, że nie.
Prędko, prędko, łyżeczka za Napoleona. Ten obyczaj związany z Dniem Świętego Marcina jest bardzo pożyteczny. Markiza Antonina Grubel.
To idiotyzm. Ci ludzie pierwszy raz zapraszają biednego, a my mamy już małą tradycję. Markiz Maciej Grubel.
O tak, <laughs> uspokaja nasze sumienia, przynajmniej na rok. Markiza druga, Maria Musioł.
Lucyno, zabierz ostrygi, to zniechęca biednego. Mój drogi, przecież nie będziesz przyglądać się nam przy jedzeniu. To nasz dzień skruchy, trzeba nam pomóc. No małą łyżeczkę galantyny. Markiza pierwsza, Olga Pokojska.
Z całym szacunkiem chciałabym zwrócić uwagę, że zrazy będą i zaraz ostygną. Katarzyna Maja Warmus-Warmusińska.
Panie markizie, podano do stołu. Lucynka, Hania Winiarska.
One nie grają dobrze! Biedny Aleks Szymczak.